Klub sportowy Beniaminek otworzył nową kartę w swojej historii, zgłaszając do rozgrywek drużynę seniorów.
Inicjatywa wyszła z grona trenerskiego, a także ze środowiska piłkarskiego, że potrzebny jest tutaj, e, potrzebna jest tutaj w Starogardzie zdrowa rywalizacja sportowa, by podnieść ten poziom sportowy. Projekt ten nie jest nastawiony na żaden wynik sportowy, jest nastawiony na popularyzację piłki nożnej, na zachęcenie naszych wszystkich wychowanków włączenia się w ten projekt i wszystkich innych, których, którym piłka kociewska nie jest obca, żeby włączyli się w ten projekt.
Drużyna rozpoczęła już przygotowania do sezonu w rozgrywkach B-klasy pod okiem trenera Fabiana Galuby. Zespół jest już po pierwszych treningach. Patrząc na skład osobowy, można powiedzieć, że jest to mieszanka młodych i doświadczonych piłkarzy. Z uwagi na to, że dla Beniaminka jest to nowe wyzwanie, klubowi działacze postanowili szukać wsparcia u osób, które posiadają doświadczenie w piłce seniorskiej.
Od momentu rozwiązania byłem w Wieżycy, miałem przerwę. Poproszono mnie, żebym czy nie pomogę im, drużynie, aby która rozwiązać na nowo seniorów. Więc nie odmówiłem, dopóki mi jeszcze zdrowie służy, postaram się pomóc kolegom młodszym tę drużynę zorganizować, żeby jakoś wystartowała w tej B-klasie. A zawodników, że mamy dużo wokół Starogardu, to wszyscy wiedzą, bo grają po wszystkich wokół wioskach. Od Zblewa zaczynają z Kaszewy wokół w koło i naszych wychowanków, także chcą chętnie oni wrócić do Starogardu i grać w Starogardzie. Jeśli chodzi o pozyskanie pieniędzy, nie jest tak łatwo. A same ruszenie w B-klasie, no to na początek potrzeba około czterech tysięcy, a potem miesięcznie to liczę w tej B-klasie około tysiąca, tysiąca pięćset złotych powinno wystarczyć. Tak, no ale no, nic samo nie przychodzi. Pieniądze na, na drodze nie leżą, nikt do nas sam nie przyjdzie, powiem, ja mam za dużo pieniędzy, wam oddam. Trzeba chodzić, stukać i pukać tak długo, żeby te pieniądze jakoś tam, jakoś po kolei zdobyć.
Pierwszy historyczny mecz seniorskiej drużyny Beniaminka odbędzie się w czwartek dwudziestego ósmego sierpnia na stadionie Kazimierza Deyny w Starogardzie Gdańskim.